Szczepić się, czy się nie szczepić? Szczęść Boże. Drodzy, to jest druga wersja filmiku na temat szczepionek. Pierwsza okazała się w czwartek pod tytułem Ksiądz kontra antyszczepionkowcy. Przyznaję, taka dosyć mocna, ale tak szczerze, jak większość moich filmików na tego typu kontrowersyjnych tematach, na przykład było też ksiądz kontra Malta Lempart, albo jestem księdzem, byłem na strajku, ale sama fabuła, no, w moich prywatnych intencjach, założeniach miała wskazywać na to, że ja nie biorę udziału w dyskusji medycznej, więc nie chcę się jakoś szczególnie wypowiadać na temat tego, czy szczepionka jest dobra, czy zła, bo to jest temat typowo medyczny. Chciałem jedynie uwrażliwić na to, że decyzja o tym, czy się szczepimy, czy nie, no jest niesamowicie istotna, ponieważ jej konsekwencje odczujemy nie tylko my sami, ale także inni. No w komentarzach i jakichś tam pierwszych reakcjach to okazało się, że chyba przez ten tytuł no reakcja, właściwie odbiór był zupełnie inny. Tam zacząłem być określany jako pisowska tuba, albo ten, który nie ma szacunku do opinii innych osób, albo jako ten, który jest bezkrytyczny wobec tylko i wyłącznie jednego stanowiska. No i to mi uświadomiło, że rzeczywiście chyba jednak moje intencje nie do końca się zgodziły z formą przekazu i też w ogóle gdyby ktoś się poczuł jakoś tam urażony tym, że ja taki tytuł dałem, albo że taka była treść, to bardzo, bardzo przepraszam. Chcąc jednak trochę to wszystko może teraz wypośrodkować, no dokładam do tego filmiku czwartku tą część, w której chcę naprawdę pokazać, że mam świadomość tego, że trudno momentami jest się obecnie zorientować, kto ma rację, a kto nie. Mamy w ogóle taki czas, że mnóstwo osób się wypowiada na różne tematy, także na tematy szczepionek. E, ciężkie jest to, że no właściwie każdy mówi co innego i są profesorowie, którzy mówią jedno, są profesorowie, którzy mówią drugie, są dziennikarze, którzy mają jedne stwierdzenia i tacy, którzy je w stu procentach podważają i obalają. No i w tym wszystkim jesteśmy my, tacy zwykli, prości ludzie, którzy no, musimy się w tym wszystkim jakoś odnaleźć, co przyznaję jest rzeczywiście bardzo ciężkie, no bo nie wiadomo komu ufać, bo wszyscy mówią w sposób bardzo przekonywujący i bardzo spójny. W ogóle no, to jest taka domena często osób publicznych, że one tak potrafią pięknie wszystko połączyć. Ja pamiętam, jak byłem w liceum, tu przyjechał taki jeden polityk i on normalnie mówił nam o tym, że jego zdaniem należałoby odebrać prawa wyborcze wszystkim kobietom. <laughs> I to mówi tak przekonywująco, że aż myślałem, rany, no faktycznie, no, to brzmi nieźle. Oczywiście nie przekonał mnie do tego, nie? Ale no, to jak, w jaki sposób tam prowadził dyskusję, argumenty, no było rzeczywiście niesamowite. E, I drodzy, no w kontekście szczepionek jest podobnie. No, ci, którzy są zdecydowanymi przeciwnikami, mają no, często bardzo spójną argumentację, podobnie jak i ci, którzy są ich zwolennikami. Co nie zmienia faktu, że w pewnym momencie i tak to my tą decyzję musimy podjąć. No i że ta decyzja potem będzie miała duże skutki na innych. I drodzy, tak już przechodząc do tematu, żeby jakoś tam też odpowiedzieć na te różne komentarze, które mówią, mówiły o tym, że brakowało ukazania stanowiska drugiej strony, to teraz to nadrobię. Podkreślę, ja tylko będę przytaczał fakty, bez ich jakiegoś tam szczególnego komentowania albo dyskutowania z nimi, bo tak jak mówiłem, nie jestem medykiem, nie biorę udziału w tej dyskusji jako ekspert. Ja tylko chcę zwrócić uwagę na to, że ta decyzja potem wpływa na innych, w związku z czym musi być dobrze przemyślana, bo niesie także ze sobą określone konsekwencje moralne. I drodzy, na podstawie tego, co napisaliście, no, zrobiłem taką syntezę chyba głównych argumentów osób, które są przeciwnikami szczepionek. No i dużo osób, a przynajmniej jakaś część, no, nie chce się szczepić, ponieważ uważa, że szczepionka powstała za szybko. I tu też no, nie chcę się jakby tutaj rozwodzić nad tym tematem, ale zwrócić uwagę tylko, że jest taka youtuberka, Kasia Gondor, no i ona na ten argument dotyczący właśnie prędkości powstawania szczepionki, no odpowiada w taki ciekawy sposób, więc myślę, że warto do tego sięgnąć. Kolejny argument osób, które nie chcą się szczepić, to to, że nie wiadomo, co w tej szczepionce, którą otrzymamy, będzie. I tutaj rzeczywiście podesłano mi ciekawego linka do dziennikarza śledczego pana Wiktora Gadowskiego, który analizuje między innymi wstrzymanie dostaw przez firmę Pfizer i rzeczywiście wskazuje na to, że na chwilę obecną no, tam są wątpliwości na temat chyba dokładnie ilości R N A w podawanych szczepionkach. I to no, rzeczywiście musi być coś, co budzi pewne obawy, aczkolwiek no, pytanie pozostaje, czy rzeczywiście te fakty, o których on mówi, nie zostaną rozwiązane w jakimś najbliższym czasie, ale podkreślam, nie mi to oceniać. Kolejny argument przeciwników szczepień to to, że nie wiadomo, jakie skutki uboczne szczepień, nie wiadomo, jakie będą, jaki będzie wpływ na kobiety w ciąży oraz dzieci. No i tutaj jako mocny argument ktoś mi tam podesłał linka do przetłumaczonej ulotki do szczepionki i tam rzeczywiście jest napisane, że ta szczepionka nie była badana na osobach poniżej szesnastego roku życia, w związku z tym wpływ na tych młodych jest nieznany, a także nie wiadomo, jak to wpłynie na kobiety w ciąży. I to rzeczywiście no, jest duży chyba dylemat.
Kolejny argument osób, które nie chcą się szczepić, jest taki, że niektórzy w ogóle no, nie wierzą w całą pandemię i uważają, że jest to tylko i wyłącznie jedna z form próby przejęcia kontroli nad całym społeczeństwem i tutaj jako całego inicjatora tego spisku podają Billa Gatesa. Też niektórzy nie chcą się szczepić, bo uważają, że do wygrania z wirusem wystarczy wiara. Są osoby, które właśnie no, uważają, że Bóg jest tutaj jedynym słusznym rozwiązaniem. Też moja ciocia mnie kiedyś tak wprost zapytała, czy ja bardziej wierzę w wodę święconą, czy w płyn dezynfekcyjny. Więc niektóre osoby rzeczywiście tak do tego podchodzą. No i też niektórzy mówią, że nie chcą się szczepić, bo do produkcji wykorzystano komórki abortowanych dzieci. No i tam też dostałem linka do jednego biskupa, który powiedział, że prędzej umrze, niż się da zaszczepić tego rodzaju szczepionkami. I to, no to są chyba takie, mam nadzieję, główne argumenty tych, którzy nie chcą się szczepić. Teraz zachęcam do wysłuchania argumentów, które pojawiają się w dyskusjach zachęcających do zaszczepienia. Niektórzy ludzie bardzo ciężko przechodzą kowida.
Prawie trzy miesiące temu byłem zarażony wirusem SARS CoV dwa. Pomimo dobrej kondycji wymaganej przez coroczny egzamin z wychowania fizycznego, wirus powalił mnie na długie tygodnie. Utrzymywała się u mnie wysoka gorączka, silny ból głowy, jakiego w życiu nie miałem, kaszel oraz duszności zarówno w dzień, jak i w nocy. Te objawy utrzymywały się u mnie przez ponad trzy tygodnie i nie ustępowały. Z tego względu zostałem skierowany do szpitala wojskowego na oddział covidowy. Tam zostałem trochę podreperowany. Jednakże mój stan nadal nie był dobry. Przykładem tego może być jeden z dni pobytu w szpitalu, kiedy to moja dziewczyna postanowiła zrobić mi niespodziankę i przyniosła mi pod okno szpitalne smakołyki. Jednakże pomimo tego, że był to środek dnia, a także tego, że spędziła pod oknem dwie godziny i wykonała do mnie kilkanaście telefonów, niestety byłem na tyle wycieńczony, że się nie obudziłem. Dlatego nie polecam nikomu przechodzenia kowida na własnej skórze. Lepiej znajcie go tylko z opowieści.
Zaczęło się u mnie banalnym kaszlem. Banalnym. Banalnym kaszlem, który po dwóch dniach przekształcił się w bardzo silny kaszel. Do tego doszły bardzo silne bóle głowy i bóle gałek ocznych.
Poszłam wykonać test. Oczekując jeszcze na test, a nie mając wyniku, doszły u mnie duszności. I to takie spore, że mimo iż od dwóch dni dwójka lekarzy tłumaczyła mi, że powinnam się położyć do szpitala, bardzo długo się upierałam. W momencie dojścia duszności już się nie zastanawiałam, tylko obrałam kierunek szpital.
Niektórzy ludzie bardzo długo cierpią z powodu powikłań pokowidowych. Pani Magdo, ile czasu minęło, odkąd Pani wyszła ze szpitala?
Półtorej miesiąca.
I jak się Pani teraz czuje?
No, są dni, że się czuję dobrze, a są dni, że się czuję no tak średnio. No generalnie tak, zostało mi drżenie rąk, wyszłam z zapaleniem, drżenie jednej strony ciała, wyszłam z zapaleniem płuc. Nie wiem, jak te płuca wyglądają, dopiero jutro idę, idę odebrać prześwietlenie, idę do pulmonologa. Nie mogę wrócić do pracy, bo nikt nie chce podjąć się odpowiedzialności, żeby wydać mi zaświadczenie, że mogę wrócić do tej pracy. Chociaż pracuję, chociaż pracuję jako pracownik biurowy, nie jest to żadna praca wymagająca nie wiadomo czego. Poza tym też zauważyłam, że brakuje mi słów, nie potrafię, nie potrafię się tak wypowiadać, jak się wypowiadałam na przykład wcześniej. Mam, mam takie momenty, że, że na przykład coś robię i generalnie momentami nie wiem, po co to robię. Musiałam zacząć, zacząć leczenie w poradni kardiologicznej, w poradni neurologicznej, gdzie wcześniej nie było mi to do niczego potrzebne. Naprawdę byłam zdrową osobą. Ja byłam i sprawna, i, i, i sprawna umysłowo, i sprawna fizycznie, i w ogóle ten, a teraz to jest makabra. Ja teraz przejdę kawałek, przejdę po córkę do przedszkola i ja już, ja już dostaję zadyszki. Dzisiaj poodkurzałam i już normalnie człowiek ten, no, no zupełnie, ja też nie mogę się z tym pogodzić, bo ja naprawdę byłam taką, taką pełną życia osobą, a teraz no, no co z tego, że ja, że ja bym z chęcią dużo rzeczy zrobiła, jak ja nie mam na to siły.
Niestety skutki koronawirusa, pomimo upływu już prawie trzech miesięcy, są dla mnie nadal uporczywe. Niestety musiałem przerzucić się z biegania na Nordic Walking, który zawsze kojarzył mi się bardziej z seniorami, a kijki w tym przypadku służą dla mnie głównie jako asekuracja, gdyż nadal bywają u mnie zawroty głowy. Początkowo musiałem odpoczywać, wchodząc po schodach nawet co pół piętra, a wyprawa z kuchni do pokoju czy z pokoju do kuchni była dla mnie dużym wyzwaniem. No miało to oczywiście swoje dobre strony, gdyż mniej podjadałem. Trudno było mi także wrócić do pracy, gdyż bardzo często popełniałem błędy. Niestety dodatkowo skutkiem długotrwałego kaszlu było nabycie przepukliny przełyku, która doprowadziła do refluksu, a objawia się silnymi bólami w klatce piersiowej zbliżonymi w odczuciu do zawałowych. Gastrolog polecił mi, abym Całkowicie odrzucił alkohol, tytoń, potrawy słone, słodkie, kwaśne, smażone, abym się nie przemęczał. Więc zapytałem go, może lepiej niech pan od razu wypisze akt zgonu, skoro jak zwierzę mogę tylko pić wodę. On na to odparł, że będziesz pan żył długo i nieszczęśliwie. Mam jednak nadzieję, że z boską pomocą będzie inaczej.
Niektórzy umarli z powodu kowida. Krąży taki mit, że na kowida to nikt nie umiera. Jak pani by się do tego odniosła?
No to niestety jest to tylko mit, dlatego że tak naprawdę na kowida umiera i to bardzo dużo pacjentów, zarówno na oddziałach zachowawczych, a na oddziale intensywnej terapii praktycznie umierają wszyscy.
Co to znaczy?
To znaczy, że od końca września mieliśmy czterdziestu pacjentów, z czego nasz oddział opuściło pacjentów tylko czterech. Z tych czterech pacjentów dwóch poszło do domu, dwóch poszło na inne oddziały i na tych innych oddziałach niestety dwóch pacjentów również umarło.
Mhm.
Także to się tak bardzo źle przedstawia.
Mhm.
Jeśli pacjenci są w tak skrajnym stanie, że trafiają na oddział intensywnej terapii, to niestety ci pacjenci praktycznie umierają.
A jaki jest przedział wiekowy? Bo jest taki mit, że to tylko starsi ludzie, że to tylko mający choroby współistniejące.
No to tak nie jest, to tak nie jest. Trafiają również pacjenci w młodszym wieku, trafiają pacjenci również bez obciążeń i ci pacjenci również w naszym szpitalu i w naszym oddziale umierają. Także trafiają również pacjenci bez obciążeń, również pacjenci znani i ci również niestety umierają.
Większość medyków jest zdania, że szczepionka jest bezpieczna, a także uważają, że na chwilę obecną jest to jedyne możliwe rozwiązanie. Jak pani osobiście ocenia szczepionkę, a zwłaszcza, zwłaszcza jej bezpieczeństwo?
Prace nad szczepionką o tym sposobie działania rozpoczęły się już w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia, z tym, że nie były prowadzone tak intensywnie ze względu na to, że prowadzone było przeciwko poszczególnym wirusom, których zasięg epidemiczny wtedy nie był, nie zobowiązywał do jakiegoś intensywnego poszukiwania form walki. Natomiast teraz w związku z rozprzestrzenianiem się tego typu wirusa na całym świecie podjęto akcję, żeby wprowadzić to szczepienie, tę szczepionkę do powszechnego użytku, również przez inne wszystkie kraje, które zajęte są epidemią.
I jest ten, technologia produkcji tej szczepionki została opracowana już znacznie wcześniej i przy, m, przeprowadzono na masową skalę badania kliniczne, które dopuściły tę szczepionkę do stosowania i nie jest to w formie w tej chwili jakichś eksperymentów, tylko w formie uznanego preparatu, który ma działać i powodować zmniejszenie ilości zachorowań w znacznym stopniu.
Jaka Pani zdaniem jest alternatywa dla nieprzyjęcia szczepionki? Jeżeli się nie zaszczepimy, to co nas czeka w przyszłości?
No, alternatywa jest taką, że przechoruje większość społeczeństwa, a każdy choruje inaczej. Młodzi ludzie w młodszych grupach wiekowych mogą chorować bez żadnych następstw i konsekwencji, bo są podobnie jak dzieci, przechodzą albo bezobjawowo, albo skąpoobjawowo. Natomiast mogą być osobami, które zarażają osoby z poprzedniego pokolenia i te osoby, które są obarczone jednocześnie innymi schorzeniami jeszcze współistniejącymi, przebieg u nich jest już znacznie cięższy, w znacznym stopniu może powodować różnego rodzaju uszkodzenia, różne uszkodzenia i powodować również pogorszenie ich ogólnego stanu zdrowia, a nawet doprowadzić niejednokrotnie do śmierci, co widać w statystykach codziennych. Alternatywą jest ograniczenie możliwości życia społecznego, tak jak dotychczas, rozwoju gospodarczego, każdej dziedziny życia ze względu na ograniczenia wynikające z epidemiologii, z takiego schorzenia epidemicznego.
To już takie trochę może mniej mocne, ale były promotor Tomasza Adamka, który obecnie mieszka w U S A, mówi, że w Ameryce, gdzie medycyna jest na dużo wyższym poziomie, gdzie się wszystko dużo bardziej szczegółowo analizuje, przynajmniej z tego co wiem, większość osób, nawet jeżeli nie wierzy w kowida, i tak zamierza się zaszczepić. Jak tam właśnie za oceanem patrzycie na szczepionki? Czy ze strachem, czy z nadzieją, czy może z jakimiś obawami?
Nie znam nikogo, kto patrzy ze strachem na szczepionki, bo szczepionki są dobrodziejstwem świata i jeżeli coś zostało dopuszczone w Stanach Zjednoczonych do użycia, to jest to na pewno bezpieczne. Jest na pewno też jakaś część ludzi, która nie wierzy w epidemię, może nie tak nie wierzy, jak ją bagatelizuje, bo wszyscy żyjemy normalnie. Natomiast jeżeli chodzi o szczepionkę, to nawet ci, co bagatelizują epidemię, na pewno przyjmą ją wtedy, kiedy dostaną taką możliwość, bo niestety wszyscy czekamy karnie w kolejkach. Nie jest ważne, jaki, się, jaki status społeczny się tutaj posiada. Ważne jest to, co ustalił doktor Fauci i, i wszyscy czekamy. Należy o tym pamiętać, że wszystkie choroby, wszystkie choroby zostały takie poważniejsze, zostały zduszone w zarodku tylko dzięki szczepionkom.
Przestrzeganie obostrzeń w Polsce. No, drodzy, to jest taka bardzo może delikatna sprawa, ale no, oficjalnie młodzież nie może chodzić do szkoły, żeby unikać kontaktu ze sobą, a w rzeczywistości oni do szkoły nie idą, a potem wieczorkiem siedzą i piją browara z jednej butelki. Oficjalnie wszystkie siłownie, jakieś tam parki fitness powinny być pozamykane, a jeszcze do niedawna w praktyce no, siłownie organizowały zawody, które się nie odbędą i część z nich przynajmniej funkcjonowała normalnie. Też no, kluby, imprezy miały być pozamykane, a jak się <laughs> okazywało w praktyce, to tam okazywało się, że nagle jest takie zebranie partyjne z drinami, wódą i jakimiś tam paniami na parkiecie. Ludzie powinni zachowywać dystans interpersonalny, a przed świętami mogliśmy zobaczyć, że w galeriach COVID ewidentnie był na zewnątrz, no bo przy kasach były kilkusetmetrowe kolejki i nikt totalnie nie patrzył na to, żeby gdzieś od kogoś się daleka trzymać. Oczywiście w kościołach też były przegięcia, były pasterki, gdzie w najlepsze na bardzo małej przestrzeni były zgromadzone setki osób. I Komisja Episkopatu Polski wydała instrukcję, gdzie jednoznacznie jest napisane, że każdy chrześcijanin, każdy katolik ma moralne prawo do skorzystania ze szczepionki i tam też odniesiono się do kontrowersji, że jakoby na pewnym etapie produkcji wykorzystywano komórki z dzieci abortowanych. Biskupi napisali, że w obecnej sytuacji, jeżeli jest to jedyna możliwa szczepionka, to każdy katolik ma moralne prawo z niej skorzystać. No i papież Franciszek, który dla katolików też powinien być bardzo ważną osobą, powiedział publicznie, że również zamierza się zaszczepić. Przed tym odcinkiem zapytałem na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, yy, czy się zaszczepisz. Niektórzy z Was podesłali nagrania i tak odpowiedzieli.
Ja się nie zaszczepię, bo, bo to wszystko to kłamstwo i my wszyscy o tym wiemy. Pozdrawiam.
Tak, będę się szczepić, ponieważ szczepionka jest turbobezpieczna i jest jedynym sposobem, żeby zatrzymać pandemię i to całe związane z nią szaleństwo.
Większość jednak odpowiedziała w komentarzach i wynika z nich, że spora grupa z Was nie chce się zaszczepić, a przynajmniej nie w najbliższym czasie. Podajecie rozmaite argumenty, że szczepionka powstała za szybko, że nie chcecie być królikami doświadczalnymi, że znacie różne materiały, które podważają jej bezpieczeństwo, a dużo mniej osób było za tym, żeby się zaszczepić i to jak najszybciej. Jak byłem na studiach, to na jednej imprezie kłóciłem się z kumplami, którzy mówili, że ich strasznie irytuje, że policja wlepia mandaty za niezapięte pasy, no bo to jest ich prywatna sprawa, czy się zabiją, czy nie podczas jazdy samochodem. A ja mówiłem, no chłopaki, no nie, to jest trochę bardziej skomplikowane. No bo jeżeli jedziesz samochodem bez pasów i na twojej trasie pojawi się jakiś drzewko niezaplanowane przez G P S a, no to jest szansa, że ty przeżyjesz. I wtedy jak przeżyjesz taki wypadek, no to przyjeżdża karetka, w której jest lekarz i oni cię potem biorą, zawożą do szpitala, kładą na łóżku i starają się zrobić wszystko, żebyś przeżył. Więc dostajesz masę opieki, dostajesz masę leków, dostajesz masę jakiegoś wsparcia i nagle okazuje się, że ta twoja indywidualna decyzja o niezapięciu pasów spowodowała, że ileś osób musi koło ciebie chodzić, że ileś pieniędzy na twoje leczenie musi być przeznaczone, że ileś wysiłku rozmaitych ekspertów jest skumulowanych na tobie, a nie na kimś innym w tym momencie. I ta twoja prywatna decyzja ma bardzo duży wpływ na innych. No i podobnie jest z kowidem. Drodzy, no niestety COVID to nie jest taka paczka chipsów w hipermarkecie, że jak chcemy, to weźmiemy, a jak nie będziemy chcieli, to tam sobie na półce zostanie. No to jest coś, co ludzi zaraża. No i w związku z tym no bardzo ważne jest, co zrobimy, żeby tego wirusa nie mieć. I oczywiście tutaj bardzo ważne jest przestrzeganie obostrzeń, chociaż tu też biję się w pierś, mam do siebie spore zastrzeżenia. No i też ważne jest, co zrobimy w kontekście szczepionki, no bo to jak będziemy o niej myśleli, mówili, też wpłynie na innych, więc jak ktoś idzie i mówi, ja się zaszczepię, no to tam ileś innych osób pewnie też powie, okej, to może ja też. No i drugą stronę, jak ktoś powie, ja się nie szczepię, no to ileś tam osób też pomyśli, okej, to ja też się nie zaszczepię. Oczywiście mam świadomość tego, jak bardzo trudna to jest decyzja, to co mówiłem na początku, wiem, że są różne skrajne opinie na temat tej szczepionki, tego jak ona działa, ale no wydaje się, że większość jednak mówi, że to jest jedyne możliwe na chwilę obecną rozwiązanie. Czy mają rację? To się pewnie jak za jakiś czas okaże, ale na chwilę obecną mamy tak, jak mamy. I no, drodzy, podkreślę, ja osobiście planuję się zaszczepić, głównie z tego powodu, że Przyznaję, ja z tym wirusem byłem taki lekko wyluzowany, ale jechałem też nagrywać do Warszawy, wziąłem z sobą młodzież i zatrzymaliśmy się w moim rodzinnym domu. I potem się okazało po tygodniu, że jedna z osób, która pojechała ze mną, miała przeciwciała. Tak sobie zacząłem myśleć, a co by było, gdyby moja mamusia się zaraziła właśnie od takiej bezobjawowo przechodzącej osoby. Na szczęście mamusi, tatusiowi nic nie jest, więc jest okej. No ale to mnie jakoś tak osobiście bardzo mobilizuje do tego, żeby jednak no, robić wszystko, żeby innych nie pozarażać. No i na chwilę obecną, z tego co słyszę, z argumentów, które jakoś poznałem, no w moim prywatnym osądzie szczepionka jest dla mnie najlepszą opcją po to, żeby chronić innych. Bo wiecie, ja jestem księdzem, kawalerem, wyspowiadanym, nawet jakbym umarł, no to tam pewnie wiele osób powie, no był i nie ma. Ale z drugiej strony, no, gdyby się okazało, że jednak właśnie no, ktoś się przeze mnie zaraził, to miałbym spore wyrzuty sumienia, że nie zrobiłem wszystkiego, żeby tą osobę chronić. I podkreślę po raz ostatni, każdy musi podjąć własną decyzję. Wiem, że ona jest trudna, dlatego bardzo zachęcam. Jak ktoś się waha, żeby się pomodlić i zapytać, Panie Jezu, no co tu będzie najlepszą opcją? No ale przede wszystkim módlmy się wszyscy o to, żeby ten czas pandemii w końcu się skończył. Drodzy, no tyle w kontekście szczepionek. Też gdyby ktoś w ogóle tak chciał bardziej gadać na takie tematy, to polecam, żeby polajkować mojego Instagrama, w sensie obserwować mojego Instagrama, polajkować fanpage'a, bo tam są informacje o spotkaniach, które są raz w tygodniu, no i tam we wtorki jest dla młodzieży, w czwartki jest tak bardziej dla Student Plus, czyli tam od dwudziestu do czterdziestu. No i tam gadamy na takie właśnie różne mm, aktualne tematy, więc już była gadka i o szczepionkach, i o strajku kobiet, i ostatnio gadaliśmy też na temat WOŚP-u. Więc gdyby ktoś tak chciał bardziej na żywo również ze mną dyskutować, to do uczestnictwa w tych spotkaniach serdecznie zapraszam. A, i jeszcze mam Discorda. I na Discordzie też są takie w miarę aktualne informacje. Coś pominąłem? A, i TikToka też mam, i Tindera też mam, no ale to już kiedyś mówiłem o tym, taka <laughs> bardziej złożona historia. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Do zobaczenia.